Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Reaperrr, a dzisiaj witam was w odcinku z G T A Online na moim kanale. Pogadamy sobie dzisiaj o nowej aktualizacji, która ma trafić do G T A Online w grudniu tego roku, czyli już można powiedzieć za miesiąc, za półtora. Zobaczymy, kiedy ukaże się trailer, kiedy będzie data premiery, zobaczymy, co, co powie Rockstar na to wszystko. Przede wszystkim <clears throat> pogadamy sobie o tej aktualizacji tak na poważnie, co może się w niej znajdować. Chodzi tutaj o przeciek, który dostał się do internetu parę dni temu. Jest to przeciek, który pokazuje nową lokację, która ma prawdopodobnie zostać dodana i jak wszystkie takie przecieki, które, które zawsze na temat nowej mapy wychodziły, były jednak no, takimi typowymi fejkami, tak ten wygląda bardzo legitnie i właśnie dzisiaj go Wam pokażę. Przede wszystkim pokrótce chodzi o to, że w najnowszym update'cie mamy dostać zupełnie nowy napad w zupełnie nowym miejscu. Tak było napisane na oficjalnej stronie Rockstar Newswire, tak się odnieśli twórcy gry na temat tego update'u. No i przede wszystkim wszystkich właśnie rajcuje ta, ta nowa mapa, tak? Co się ma tam znajdować? Pokażę Wam teraz ogólnie wszystkie takie przecieki, albo raczej jeden taki, który był najbardziej prawdopodobny, jeżeli chodzi o nową mapę i jest to właśnie ten przeciek. Widać tutaj ewidentnie, no, że zostało dodane do obecnej mapy rozszerzenie postaci pustyni i Las Venturas. No i jeszcze jakieś tam inne tereny górskie, plus jeszcze San Fierro i jeszcze multum innych <laughs> terenów pozamiejskich, plus chyba jeszcze pośrodku jakaś baza wojskowa, nie wiem dokładnie, co to jest. Ale generalnie ten przeciek wyglądał na początku bardzo legitnie, ale szybko został obalony, że po prostu jest to fanowska wersja nowej, nowej mapy, jak mogłaby zostać ta mapa poszerzona, tak zwany expansion map, nie? Także to musimy sobie jednak od, od, odstawić na bok. Ja osobiście powiem szczerze, że w sumie chciałbym zobaczyć taką mapę w G T A, bo jestem wielkim fanem ogólnie mapy z G T A San Andreas i połączenia tak właśnie tych trzech miast, bo powiem szczerze, że yy, obecnie taką mapę, jaką mamy w G T A pięć, yy, jest ona, ona się już strasznie przejadła, tak? Przejadła się ona wszystkim, jest już, można powiedzieć, nawet i za ciasna, bo yy, praktycznie znamy każdy jej kąt yy, i to jest właśnie problem w tym wszystkim. Yy, także teraz pokażę Wam ogólnie ten właśnie bardzo, ale to bardzo legitny leak nowej mapy i wygląda ono, wygląda, a wygląda ona w ten sposób, tak? Bazuje ona na prawdziwej lokacji i to jest, i to jeszcze dodaje, można powiedzieć, nie wiem, jak to nazwać, prawdziwości tej, tej właśnie mapki, że jest to, że jest ta wyspa wzorowana po prostu na prawdziwej lokali- lokalizacji, jaka znajduje się na świecie, w prawdziwym życiu. Jest to Santa Catalina Island. Jest ona również, jak pewnie tutaj widzicie na screenach, bardzo, to bardzo podobna kształtem do tego, co ma zostać dodane, dlatego jest to bardzo legitne.
Przede wszystkim, co na takiej wyspie może się znajdować? Mamy tutaj przede wszystkim lotnisko, dużo terenów pozamiejskich oraz dwa małe miasteczka wielkości mniej więcej Grapeseed, czy tam Sandy Shores. Bardziej Grapeseed. Grapeseed jest, jest takie mniejsze. Tutaj zresztą jeszcze wrzucę wam screena właśnie z porównania, jak ma prawdopodobnie wyglądać ta mapa, że jak to mówiąc, porównując jeszcze z tą obecną, tak? Ten taki size comparison, porównanie wielkości tych, tych dwóch map. No i generalnie powiem szczerze, że wypada to całkiem fajnie, w sensie oczekiwałem bardziej czegoś, czegoś w stylu nowego miasta, a tutaj dostajemy bardziej nową wyspę, w której znajdują się jakieś tam dwa małe miasteczka, w które mniej więcej jeszcze nie wiadomo, jak będą wyglądać, ale tutaj wrzucę wam jeszcze następne screeny, jak wygląda mniej więcej właśnie takie miasteczko, które jest, które, które znajduje się właściwie w prawdziwym życiu na Santa Catalina Island. No i powiem szczerze, że takie, takie zatoki, tak jak widzicie teraz tutaj, tutaj na ekranie, wyglądają mega fajnie i spodziewam się tutaj jeszcze, mam nadzieję, bo ja jestem akurat wielkim fanem kupowania nieruchomości, różnych willi i tak dalej, posiadłości, mieszkań i mam nadzieję, że dostaniemy tutaj jakieś fajne właśnie mieszkania. Z czym miałby się wiązać nowy napad, patrząc na to, na to miasteczko, kompletnie nie wiem, może coś w stylu, że musimy się włamać do jakiejś właśnie willi, jakiegoś, nie wiem, powiedzmy jakiejś ważnej szychy i musimy coś stamtąd wykraść, coś takiego. Zobaczymy w ogóle. No i myślę, że wygląda, że, że, że ten cały przeciek wygląda bardzo, ale to bardzo legitnie i kto wie, czy faktycznie nie jest, nie jest prawdziwy. Zbliżamy się coraz bliżej do, albo raczej zbliżamy się coraz bardziej, tak dziwnie powiedziałem, do w sumie premiery właśnie tego, tej aktualizacji. No i myślę, że teraz tych przecieków będzie coraz więcej, ale mimo wszystko musimy i tak cały czas czekać na tą oficjalne, to oficjalne stanowisko Rockstara. Do tego jeszcze wychodziły bardzo duże spekulacje, to jeszcze było bodajże chyba ze trzy cztery tygodnie temu, jakoby mielibyśmy w G T A pięć wrócić w najnowszej aktualizacji właśnie w grudniu do Liberty City. To też były duże przecieki, były nawet różne parusekundowe nagrania, które były bardzo, ale to bardzo szybko usuwane z internetu nie, z niewiadomych przyczyn. Były, było takie nagranie, gdzie gracz jechał samochodem przez Times Square. Nie wiem dokładnie, jak się w sumie nazywało w G T A cztery Times Square, jeżeli chodzi o tą wersję z G T A. Kompletnie nie pamiętam, pewnie wam tutaj gdzieś, gdzieś rzucę tą nazwę na ekranie. Ale właśnie, że gracz jechał sobie przez to Times Square w Nowym Jorku, w Liberty City i było to chyba nagranie paręnastosekundowe, piętnaście szesnaście sekund chyba, chyba z tego co pamiętam. Ja osobiście to, to nagranie widziałem. Wyglądało też bardzo legitnie, ale po prostu mógł być to ten słynny mod, który dodaje właśnie Liberty City do, do G T A pięć, do roleplaya, które Była cała, cała mapa, którą, którą stworzyło jakieś tam studio właśnie moderów i, i, i grafików. No i można normalnie sobie na FiveMie czy tam na jakichś tam innych, nie znam się, nie znam się sobie dokładnie na roleplayu, ale wiem, że na roleplayu można było grać sobie właśnie na tej mapce z Liberty City. No i cóż, to jednak chyba stało się mniej prawdopodobne, że wrzucimy do Liberty City, chociaż było to, chociaż byłoby to bardzo fajne. Ale w sumie ta mapa, którą mamy, którą mamy dostać, może nie jest ona szczytem oczekiwań graczy, ponieważ pewnie chcieli, pewnie wszyscy by chcieli jakieś, nie wiem, nowe, nowe duże miasto, nowy wielki obszar wielkości obecnej mapy i tak dalej, a dostaniemy w sumie wyspę. Wyspa może nie jest jakaś, jakaś mała, ma, ma mieć te, te dwa małe miasteczka, ma, ma mieć ten nowy napad i pewnie wiele różnych innych rzeczy. Mam nadzieję, że tak będzie. No i prawdopodobnie, no nie wiem, no zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie. Nie jest to sto procent pewne oczywiście, tak żebyście sobie tutaj dużo, dużo nie myśleli. No i teraz następną rzeczą, którą, którą jeszcze tutaj powiem, jest właśnie to, że były przecieki na temat właśnie willi w G T A pięć, które również moglibyśmy sobie kupić. Były to przecieki, które jeszcze nie są potwierdzone, są to one bardzo świeże, ale w fabule w G T A pięć możemy, z, można powiedzieć, jakby znaleźć taką osobę, której możemy pomóc. Są to nieznajomi dziwacy, możemy zagrać akurat tą konkretną misję tylko i wyłącznie Trevorem. I jest to pomaganie takiej osobie jak Lenny Avery. Nie wiem, czy kojarzycie, ale mamy, to jest taki deweloper różnych mieszkań w Vinewood Hills, w Rockford Hills w G T A pięć, który po prostu sprzeda-, wiadomo, że deweloper sprzedaje domy, tak? No i musimy pomagać temu Lenemu zbijać konkurencję, tak, żeby po prostu on mógł sobie z tego więcej zarobić i że Trevor może mieć jakąś tam super chatę, ale odrzuca, odrzuca jego propozycję, tak, takie szybkie przybliżenie całej sytuacji. No i prawdopodobnie ma niby wyjść właśnie w tym D L C-ku to, że możemy kupować sobie jeszcze więcej luksusowych willi, mieszkań, posiadłości właśnie ze strony Lenny Avery Development. Czy jest to prawda? No wydaje mi się, że, że raczej, że raczej nie. Mogłoby to być zaimplementowane do gry, ponieważ no w sumie fajna byłaby to odskocznia od tych zwykłych mieszkań, gdzie faktycznie po prostu mamy swoje podwórko, tak, z jakimś tam basenem, z jakimś, jakieś coś i tak dalej, bo powiem szczerze, że to byłoby fajne. Byłoby to bardzo fajne, ale jest jedno ale, które tutaj pewnie Rockstar by brał pod uwagę i wszyscy byśmy brali pod uwagę, to to, że po prostu no jednak yy, takie podwórko musiałoby być, jeżeli powiedzmy w jednym miejscu yy, kupiliby sobie, nie wiem, gracze, powiedzmy pięciu graczy w jednym miejscu kupiłoby sobie mieszkanie, no to mieliby jedno podwórko do, do dzielenia, że tak powiem, nie? Mogłoby być to na zasadzie, że do tego mieszkania trzeba byłoby wchodzić i wychodzić przez, yy, wiadomo, te black screeny, te ekrany ładowania.
No ale cóż, no wszystko, wszystko dałoby się w jakiś sposób obejść. Mogłoby to być możliwe, ale myślę, że Rockstar raczej w coś takiego nie pójdzie. Także to byłoby chyba wszystko, jeżeli chodzi o, o ten odcinek. Mam nadzieję, że wypowiecie się jakoś na, na, na ten temat, jakie jest w ogóle wasze zdanie że, na temat tego, tego przecieku, tej, tej wyspy, która ma prawdopodobnie zostać, zostać dodana. No i jeśli film wam się podobał, chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie koniecznie łapę w górę, napiszcie, co mógłbym jeszcze nagrywać dla was, a jeżeli chcecie być na bieżąco, to śmiało zostawiajcie suba na kanale, mnie to bardzo motywuje, was to nic nie kosztuje, a filmy będą się pewnie pojawiać częściej, będą powiedzmy lepsze, także no wszystko jest, można powiedzieć, w waszych rękach. Także jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.